Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Każdy właściciel samochodu chce komfortu we wnętrzu samochodu zimą i latem. A jeśli zimą wszystko zależy od kaprysów pogody, to latem wszyscy kierowcy starają się uratować wnętrze swojego samochodu przed upałem. Dwukropek umieścić w cieniu, umieścić pod przednią i tylną szybą śmieszne ekrany odblaskowe z folii ze styropianem. W końcu w nowoczesnych samochodach izolacja nadwozia praktycznie nie zapobiega przedostawaniu się ciepła do samochodu. A jeśli na krajowych samochodach filtry przeciwsłoneczne przynajmniej jakoś wyglądają, to na zagranicznych samochodach, kosztujących poniżej miliona i więcej rubli, wyglądają wyjątkowo śmiesznie. Co można zrobić w tym przypadku? Jest wyjście. Jest to przyciemnianie szyb samochodowych specjalną folią atermiczną. Ten stosunkowo nowy rodzaj powłoki szybko zyskuje popularność wśród właścicieli samochodów, którzy kochają własny komfort i dbają o swój samochód. Sama nazwa barwienie atermiczne mówi o zdolności folii nie do pochłaniania, ale do odbijania ciepła ze szkła, w tym przypadku w postaci światła słonecznego, a także do zapobiegania promieniowaniu ultrafioletowemu i podczerwonemu. Różnica w stosunku do barwienia tradycyjnymi foliami. Główną różnicą między barwieniem atermicznym jest współczynnik przepuszczalności światła. Klasyczne folie do przyciemniania szyb przy odbijaniu czterdziestu procent ciepła mają tylko dwadzieścia do trzydziestu procent przepuszczalności światła. Barwienie atermiczne, w tych samych warunkach, przepuszcza ponad siedemdziesiąt procent światła, co odpowiada wszystkim warunkom technicznym i przepisom ustawodawstwa Federacji Rosyjskiej. Charakterystyka atermicznych folii barwiących. Dla wszystkich wysokiej jakości folii atermicznych ważne są następujące cechy: odbicie promieniowania ultrafioletowego ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, odbicie promieniowania podczerwonego ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, tłumienie światła słonecznego ponad czterdzieści procent, liczba warstw w materiale od dwóch do siedmiu, posiadają specjalną powłokę dielektryczną, kolory przezroczysty, srebrny, zielony, niebieski i tym podobne. Co należy wziąć pod uwagę podczas barwienia? Wielu właścicieli samochodów uważa, że atermiczne przyciemnianie szyb o współczynniku przepuszczalności światła siedemdziesiąt pięć procent w kompleksie uzyska taką samą wartość. Nie jest to prawdą.
Szkło dostarczane w fabryce samochodów początkowo ma zdolność przepuszczania światła mniejszą niż sto procent, zwykle dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Do tego dochodzi ewentualne przyciemnianie fabryczne. Jeśli samochód ma przebieg, to na każde dziesięć tysięcy kilometrów można doliczyć kolejne dwa do czterech procent obniżenia współczynnika. W sumie daje to mniej niż dziewięćdziesiąt procent przepuszczalności światła samej szyby. Dane dotyczące szyby powinny być brane pod uwagę przy zakupie folii atermicznej i dobrane tak, aby całkowita wartość dla przedniej szyby samochodu wynosiła ponad siedemdziesiąt pięć procent. Zalety atermicznego przyciemniania szyb: obniżenie temperatury we wnętrzu samochodu, a w rezultacie skrócenie czasu pracy i zmniejszenie obciążenia klimatyzacji lub układu klimatyzacji, co zmniejsza zużycie benzyny. Zachowanie wyglądu paneli wewnętrznych i siedzeń dzięki znacznemu zmniejszeniu wpływu promieniowania ultrafioletowego. Dotyczy to w szczególności skórzanych wnętrz samochodów. Zwiększone bezpieczeństwo. W sytuacji awaryjnej z rozbitą szybą, przyciemnianie atermiczne stanowi dodatkowy element ochrony kierowcy i pasażerów, zmniejszając możliwość skaleczenia odłamkami i innych obrażeń. Dobrze dobrana kolorystycznie i starannie nałożona folia na szyby poprawia wygląd samochodu i jest pewnym elementem tuningu. Wnętrze będzie cieplejsze zimą. Wady. Zmniejsza widoczność otoczenia szyb dla kierowcy o kilka procent. Nieco wyższy koszt w porównaniu do tradycyjnych folii przyciemniających. Jak widać, zalety znacznie przewyższają wady. Pułapki i prądy. Korzystanie z tanich chińskich folii atermicznych nie przyniesie oczekiwanego efektu. W większości przypadków folia ta nie odbija promieniowania ultrafioletowego, ale gromadzi ciepło, ostatecznie przenosząc je do wnętrza samochodu. Stosowanie lustrzanych folii do przyciemniania szyb, dostępnych w sprzedaży, jest zabronione przez rosyjskie prawo, a następnie może prowadzić właściciela samochodu do sporów z inspektorami ruchu drogowego, a także do dodatkowych kosztów czasu i pieniędzy. Tanie i niskiej jakości folie, ze względu na brak powłoki dielektrycznej, prowadzą do pogorszenia działania urządzeń elektronicznych w samochodowej nawigacji G P S, telefonach i innych. Wybór należy do Ciebie. Barwienie atermiczne można wykonać samodzielnie, ale jeśli nie masz wiedzy i doświadczenia, a także niezbędnego sprzętu, lepiej skontaktować się z profesjonalistami. Zazwyczaj koszt pracy i materiałów do barwienia jest w przybliżeniu równy. W większości dużych firm zajmujących się barwieniem udzielana jest pewna gwarancja na wykonaną pracę. Przyciemnianie atermiczne zwiększa komfort, jest przydatne dla wnętrza samochodu i pozwala zaoszczędzić pieniądze. A WordPress komentarz Hello World.